No cześć. Dzisiaj sobie porozmawiamy dokładnie, czym są dla mnie Gwiezdne Wojny. Gwiezdne Wojny, ja już znałem, że tak powiem, tą historię całą już jakiś czas, tak, ale dokładnie zacząłem się tym interesować w sumie niedawno, bo półtora roku temu, gdy wyszedł zwiastun, pierwszy zwiastun do dziewiątej części Gwiezdnych Wojen i ta przygoda się toczy aż do dzisiaj, że tak powiem, i nie przestaje, że tak powiem, zaskakiwać, bo nadal czytam książki, niektóre oglądam filmy, czekam na seriale, tam w artykułach się dowiaduję niektórych rzeczy o serialach, filmach. Właśnie czekamy tutaj na The Mandaloriana. W sumie nie ma jeszcze zwiastunu The Mandaloriana, nie robiłem już kolejnego filmu. Kiedy ten zwiastun, bo w sumie ja już sam nie wiem, ale e, idąc do tego tematu, czym są dla mnie Gwiezdne Wojny? Czymś niezwykłym, czymś bardzo pasjonującym się, dlatego, że pasjonującym, dlatego, że, mm, że ten całe Gwiezdne Wojny że zacząłem rozumieć, yy, że tak powiem, świat i dokładnie do czego chcę dążyć. Może to być dziwne, ale taka jest prawda. Yy, ja Gwiezdnymi Wojnami się bawię, no bo Gwiezdne Wojny są od tego, żeby się bawić. Yy, ja widzę masę hejtu, jeśli chodzi o sequele, a sequele mi się bardzo podobają. Można, mogę nawet przysiąść, że bardziej mi się podobają sequele niż yy, oryginalna trylogia i prequele czasami. Ale pewnie jak obejrzę Wojny Klonów, yy, to pewnie będę, że tak powiem, prequele kochać. Bardziej niż sequele, ale... <laughs> hmm. e... Gwiezdne Wojny dały mi też e, coś takiego, taką motywację też e, do dążenia mm, w swój zawód. E, ja z Gwiezdnymi Wojnami na pewno chcę mieć coś związanego w przyszłości, czy to w postaci jakiegoś, jakiejś osoby, która pracuje przy filmach, serialach, na przykład Gwiezdnych Wojen, bo w sumie nie wiem, jaki jest, jaka jest przyszłość Gwiezdnych Wojen. Mam nadzieję, że dobra, aczkolwiek tutaj nie za bardzo dobre idą. Yy, bo tutaj dużo osób oczywiście hejtuje tą panią Kathleen Kennedy. Ja w sumie nie hejtuję, ja do niej żalu w ogóle żadnego nie mam. I czasami nie rozumiem tego hejtu. Ja Kathleen Kennedy bardzo lubię, oczywiście tam są jakieś tam konflikty, być może między Kathleen Kennedy a niektórymi producentami, tak, czy aktorami, czy nawet i George'em Lucasem w sumie. Ale to za bardzo mnie nie, mnie nie interesuje. Mam nadzieję, że oni to razem prywatnie coś tutaj zrobią. Jak, jeśli jest oczywiście ten konflikt cały. Mm.
Jeśli chodzi o The Rise of Skywalker, tutaj też się odniosę do tego. Fabularnie być może jest do kitu, ale film i tak mnie bardzo porwał. Dla mnie jest to jeden z lepszych filmów. W sumie wszystkie filmy lubię, od tego zacznijmy. <laughs> Bardzo mnie porwał, a więc ja żalu tutaj do J J Abramsa nie mam, jeśli chodzi o ten scenariusz i ten film. Mi się bardzo podobał, a Imperator był dla mnie prześwietny. Yy, Gwiezdnymi Wojnami, tak jak mówiłem, trzeba się bawić, i, nie, a nie hejtować, tak? No bo to, bo to jest, tak? No ja czasami nie rozumiem tego hejtu, bo ludzie tam hejtują, tak, ten, tą moc na przykład, te wszystkie zdarzenia. No kurde, ale powiedzmy sobie jasno. To jest fikcja, tak? To jest, to jest film fantastyczny, tak? Tu może się wydarzyć obojętnie coś. Coś, czego nie było, to nie znaczy, że nie może być. No to są filmy science fiction, tak? No tu wszystko może, kurde, się zdarzyć, tak? No Jezu, no ludzie. To jest fikcja, to się nigdy nie wydarzyło, więc naprawdę nie rozumiem czasami tego hejtu, że na przykład ta cała lecąca Leia w ósmej części, tak? No kurde, no ona jest Skywalkerem też, tak? No więc ja tego tutaj nie wiem, w sumie poszłem trochę od tematu, ale wolałem też to wdrożyć. Yy, <laughs> więc czasami tego nie rozumiem. A przyszłość dla mnie Gwiezdnych Wojen jest o wiele lepsza, bo tutaj słyszymy seriale Obi-Wanie Kenobi, jest to oczywiście The Mandalorian, yy, film, yy, który reżyseruje Taika Waititi, jeszcze nie wiemy co to jest. Film, który reżyseruje podobno właściciel, w sumie prezes Marvela, Kevin Feige. A więc Gwiezdne Wojny są na dobrym drodze. Yy, odkąd tutaj jestem fanem tych Gwiezdnych Wojen, to naprawdę się zmieniłem, szczerze mi się wydaje, jeśli chodzi o rozumienie świata i w ogóle o osobowość. Gwiezdne Wojny wdrożyły coś, coś dużego w moim życiu, szczerze. I te Gwiezdne Wojny chcę realizować. Zacząłem się interesować oczywiście tutaj filmami. Zacząłem więcej filmów oglądać. A więc naprawdę ja nie mam w ogóle żadnych podstaw, żeby hejtować Gwiezdne Wojny i w ogóle reżyserów czy scenarzystów tutaj filmów. Jak coś mi się nie podoba, to mi się nie podoba, ale ja tego nie hejtuję, tak, no bo to są Gwiezdne Wojny, nie? I to są filmy fantasty-, te fantastyczne, naukowe i science fiction, czyli tu się wszystko może wydarzyć, a więc eh, więc jeszcze raz, ja nie mam żalu co do Gwiezdnych Wojen. E, dla mnie są czymś naprawdę fajnym i nawet w sumie takim y, czymś, co mogę się bawić. Tak jak tutaj już mówiłem, w sumie chyba powtarzam słowa, ale to nieważne. Więc reasumując, Gwiezdne Wojny są dla zabawy. W moim życiu, że tak powiem, wytoczyły dużą szczerze rolę trochę, bo trochę się zmieniłem, jeśli chodzi o Gwiezdne Wojny. Jak się wdrożyły w moim życiu, to trochę się zmieniłem, mi się wydaje. Ale cóż, piszcie jak wy tutaj, co sądzicie o Gwiezdnych Wojnach i jakie wdrożyły was życie, może jakieś. Niech moc będzie z wami. Cześć.